Na rynku złotego na razie mamy stabilizację notowań, chociaż widać, że spadki dolara jakby wyhamowały. W zeszłym tygodniu było ponowne zejście poniżej poziomu cztery trzydzieści, ale e, zatrzymaliśmy się przy poziomie cztery dwadzieścia osiem. Nie było testowania okolic tegorocznego dołka przy cztery dwadzieścia sześć. I w poniedziałek rano dolar jest znów wyraźnie powyżej cztery trzydzieści. Chociaż to odbicie, które było, bo rano był poziom cztery trzydzieści trzy, nieco wyhamowało. Niemniej widać, że dolar zamiast spadać, zaczyna przechodzić w jakąś stabilizację, co być może będzie sugerowało jakąś zmianę trendu, ale nie dzisiaj, nie jutro, raczej za tydzień, może dopiero właśnie po Wielkanocy. Skąd to wszystko się bierze? Przede wszystkim, jeśli chodzi o poniedziałek, czyli o to, co się dzieje dzisiaj, widać echa decyzji OPEC z weekendu. Przypomnę, nieoczekiwanie kartel ustalił, że ograniczy wydobycie surowca, co przełożyło się na skokowy wzrost cen ropy naftowej na rynkach światowych i to trochę budzi obawy inwestorów w kontekście inflacji, tak, bo jak dobrze Państwo pewnie już wiecie, rynki oczekują tego, że inflacja powinna spadać, że banki centralne powinny kończyć cykl podwyżek stóp procentowych i pomału szukać miejsca do ich obniżania. Więc tutaj trochę zamieszania przy ropie jest, natomiast myślę, że kolejne dni to raczej temat danych z U S A, czyli indeksy I S M i, e, i dane z rynku pracy. Mimo że giełdy w większości przypadków nie pracują w Wielki Piątek, to jednak dane będą publikowane właśnie w Wielki Piątek, dane z, z rynku pracy w U S A, które mogą zrobić troszkę zamieszania, ale też pewnie właśnie po Wielkanocy. Do tego jeszcze dochodzi kwestia związana z planowaną wizytą, znaczy spotkaniem prezydent Tajwanu z przewodniczącym Izby Reprezentantów. To może mieć miejsce w najbliższą środę wieczorem bądź czwartek rano. I to spotkanie może wywołać jakieś działania Chin wobec Tajwanu, więc to też gdzieś tam będzie wpływało na podbicie ryzyka i podbicie dolara. Więc dolar szuka pomału momentów do, do odbicia, a jeżeli tak, to złoty na tym raczej nie skorzysta, więc również euro złoty obecnie w konsolidacji wokół cztery sześćdziesiąt osiem, ale z większymi szansami, że wyjdzie z niej do góry niż do dołu, czy z większymi szansami na wybicie cztery siedemdziesiąt niż wybicie cztery sześćdziesiąt sześć. A jeżeli chodzi o ten tydzień i ważne publikacje, to oczywiście w środę posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej. Niemniej tutaj nikt nie oczekuje żadnych zmian. Też nie wydaje się, żeby Rada miała już teraz komunikować jakieś potencjalne obniżki, więc dla złotego patrzymy bardziej na sytuację globalną.